Dzień dobry. Trybunał Ziemi O P P T tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć, postanowienie dwadzieścia dwa. Niezwłoczny nakaz aresztowania zdrajców życia i stanu wszystkich z grupy Bilderberg, reprezentantów firm, osób z imienia i nazwiska, numeru PESEL, N I P z wszystkimi bezpośrednimi współpracownikami wraz z niezwłocznym doprowadzeniem wszystkich wyżej wymienionych indywidualnych reprezentantów do pełnej, nieograniczonej dyspozycji pierwszej regentki i komandorki ziemi lechickiej Iwony Zakrzewskiej do Trybunału Rodowego w Sądzie Apelacyjnym w Białymstoku. Z wdzięcznością i pokorze serca, Jamiec Przemysław, Jan Paweł Piotr. Józef Ratinger, Jacek Rostowski, Andrzej Olechowski, Radosław Sikorski, Hanna Suchocka, Sławomir Sikora, Anna Appelbaum, Jacek Szwajcowski, Grzegorz Hajdarowicz, Aleksander Kwaśniewski, Rafał Trzaskowski, Kasia Kieli, Wojciech Kostrzewa, Andrzej Domański i wszyscy z grupy Bilderberg bezwarunkowo i bezgranicznie. W życie szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego, ogłoszone i podane do publicznej wiadomości. Jak zawsze wysłane i przesłane do pierwszej regentki ziemi lechickiej i wszystkich wymienionych wraz z dowodami przestępstw zdrady stanu życia, utrzymywaniu bezpośrednim systemu niewolnictwa, handlu dziećmi, handlu niewolnikami, kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą o charakterze zbrojnym i terrorystycznym, eksperymenty medyczne i wojenne na ludziach, na dzieciach i wszystkie, i wszystkie zbrodnie przeciwko em, życiu, wieczne wygnanie do siódmego pokolenia w linii prostej, przejęcie mienia stałego i ruchomego, wszystkich weksli handlowych, em, obligacji skarbowych, kont B I S, kont binarnych e, dla Funduszu Terra An O P P T tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć, dla projektu Terra An O P P T tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć, dla wszystkich rdzennych, rodowitych ziemi naszej. Z wdzięcznością, jak zawsze czytał, Jamiec Przemysław.